Cześć, wielu z Was zadaje pytanie, czy na YouTubie, czy na fejsie, w jaki sposób nagrywać audio z kokpitu. Otóż podstawowa rzecz, która będzie Wam potrzebna do tego, to jest kabel audio. Ja kupiłem ten kabel na stronie dlapilota, w sklepie dla pilota kropka p l. To jest kabel, do którego z jednej strony podłączasz swoje słuchawki, a z drugiej strony kabel posiada złącze jack, które włączasz do dowolnego źródła dźwięku. Może to być telefon komórkowy, dyktafon albo przejściówka, o której za chwilę, która pozwoli bezpośrednio zgrać dźwięk w pełnej synchronizacji z obrazem na kamerze GoPro i w ten sposób w nagraniu GoPro nie będzie wykorzystywało swojego wbudowanego mikrofonu, tylko mikrofon zewnętrzny. Żeby nie wisiała plątanina kabli, przyda Ci się ramka montażowa Ulanzi, do której bardzo wygodnie włożysz przejściówkę z jacka na GoPro i ta przejściówka jest o tyle wygodna, że pozwoli Ci jednocześnie zasilać Twoje GoPro. Ponieważ jak wiemy, jest, GoPro jest w stanie pracować tylko nieco ponad godzinę, przynajmniej to GoPro osiem moja, no a to jest zdecydowanie za mało. GoPro posiada też inny problem, przegrzewa się, dlatego też czasami trzeba żonglować, wyłączać, włączać, żeby się nie zdziwić i nie lądować w momencie, kiedy już wyłączy się nagrywanie. Bardzo prosty montaż, przejściówkę wkładasz do ramki Ulanzi, podłączasz do wtyku zasilania GoPro, a z drugiej strony włączasz kabel jack z Twojej przejściówki, która, jak już wcześniej wspominałem, jest podłączona do gniazda słuchawkowego w samolocie, a do niej jest podłączona, są podłączone Twoje słuchawki. Jest jeszcze druga opcja, troszeczkę tańsza. Otóż możesz kupić mikrofon krawatowy albo każdy inny mikrofon, również wyposażony w łącze, złącze jack, i podłączyć go do GoPro, a drugą stronę włożysz do słuchawki. Ja korzystam z tego mikrofonu podczas nagrywania audio zewnętrznego, ponieważ akurat z tym konkretnym mikrofonem jest ten problem, że wkładając go do słuchawki zostaje nam ten oto uchwyt, który może nas razić w ucho. Jest jeszcze jedna opcja. Otóż można skorzystać ze słuchawek AirPods albo każdych innych słuchawek przewodowych, natomiast AirPodsy mają to, tę korzyść, że unikacie jakichkolwiek kabli. Przepięknie wchodzą do środka, ale ty nie będziesz miał tych słuchawek luzem w środku, tylko po prostu będziesz trzymał tę słuchawkę w uchu i wtedy na swoim iPhone'ie włączasz nagrywanie i podczas całego lotu będziesz nagrywał komunikację z kokpitu. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Subskrybujcie mój kanał, co pozwoli nam dotrzeć do szerszej grupy ludzi zainteresowanych lotnictwem i dzielić się naszymi doświadczeniami. Dzięki, cześć.